Wreszcie koniec oczekiwania. Dziś ostatni akcent Pucharu Niemiec. Mecz finałowy, na który zapraszają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Już za chwilę sędzia rozpocznie to spotkanie, po którym wiele się spodziewamy. Myślę, że czeka nas tutaj wspaniałe widowisko, które na długo zapamiętają wszyscy kibice dobrego futbolu, nie tylko w Niemczech, bo tutejsze zespoły cieszą się coraz większą popularnością na świecie. Bayern Monachium zmierzy się z Hertą Berlin.
Obie drużyny zdeterminowane w drodze do tego finału Pucharu Niemiec przeszły prawdziwy chrzest bojowy. Obie mają świadomość, że pozostało ledwie 90 minut od triumfu i zdobycia trofeum. Trenerzy przypominają jeszcze zawodnikom założenia taktyczne i zaraz zacznie się gra.
Thomas Müller. Die Nummer 27, Toni Kroos. Die Nummer 6, Joshua Kimmich. Die Nummer 10, Leon
A tak prezentuje się ustawienie, w jakim wybiegną na murawę zawodnicy Bayernu Monachium. W bramce Łukasz Fabiański. W defensywie Leonardo Bonucci wystąpi obok Sergio Ramosa. Kimmich oraz Toni Kroos zagrają w środku pola. Osamotniony na szpicy zagra dzisiaj Robert Lewandowski. A teraz popatrzmy, w jakim składzie zagra drugi zespół. Mamy tutaj, Jacek, układ 4-5-1, ale ze środkiem ciężkości przesuniętym do przodu.
Ofensywny.
No i Krąg.
Z ich strony to był pokaz solidnej niemieckiej piłki. Zasłużone święto dla zawodników i kibiców.
Już przygotowani, już tylko chwilę dzielą ich od tego, jak wzniosą to upragnione, wywalczone trofeum. Radość, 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 pocieszmy się razem z nimi.
Tak długo czekali na tę chwilę, a ona jest już tuż, tuż niecierpliwie. Czekają na ten najważniejszy moment.
Jest, jest uniesiony puchar w górę! Tak, są triumfatorami, ależ pięknie się to wszystko złożyło, pięknie się kończy, niekłamana radość, no i jaka oprawa, spójrzmy na trybuny, jak szaleją kibice tej drużyny. Naprawdę moment, który zapada na długo w pamięć, moment, który wpisuje się w historię.
Chcieliby teraz powiedzieć, zdobyliśmy to wspólnie, dziękujemy wam, popatrzcie, to dzięki wam mamy to trofeum, mamy się wspólnie z czego cieszyć.
A dla kibiców to niepowtarzalna szansa nagrać sobie filmik, zrobić zdjęcie, aby po prostu uwiecznić tę chwilę.
Trzeba uwiecznić tę chwilę, ustawiają się teraz do pamiątkowego zdjęcia.
Tak, takie fotografie potem ogląda się w muzeach. Kolory wyblakną, wielu zapomni nazwiska części z nich, a oni wciąż będą się z tych zdjęć uśmiechać.